No co, przywiozłeś?
Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj sobota, 20 grudnia. Targ Starachowice się kłania. Tu mamy takie... O, to widzę, że przybyło, coś pan dokupił.
To nie moje.
Nie, to tu Budapeszty, a te koroniate na żółtych grzebieniu.
To dwie samiczki.
A to z jakich?
Budapeszty, łapciate.
Też Budapeszty łapciate. To ile cenimy za taką?
Trzy dychy sztuka.
3 dychy sztuka. I na dole mamy,
Barwnogłówki, para,
to jest para barnogłówków, para maściuszków,
wywrotek, para winerów,
wywrotek, winerów i widymeczki.
wiedymek.
Jak to cenowo wygląda?
Barwnogłówki 2,5 stówki, łaściuchy 2,5 stówki, winery stówka, wiedymek 50 i wywrotek 50.
Widymek 50 sztuka?
Tak. Bo to jest jedna sztuka.
Jedna sztuka została. Aha.
Czajka dwie dychy.
A i czajka to jest nie saksońska, tylko czajka zwykła, dwie dychy. Będzie telefon do tego?
Może być.
No, to bardzo proszę o telefon.
503 967 275.
Z kim mamy kontakt?
Janek.
O, z panem Jankiem. Dziękuję bardzo, zapraszam do kontaktu. Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, witam. O, brodawczaki piękne, czarniutkie, ale mamy jeszcze, a to jeszcze mamy tak, oprócz brodawczaków czarnych, mamy czerwone. O, ekstra klasa. One siedzą razem z kumrą, prawda?
Tak.
O, pięknie się prezentują, kumru i te brodawczaki. Zobaczymy, może pójdą na stronę główną. Przypomnijmy jeszcze, ile taka parka tych czerwonych.
To od 150 zł za sztukę.
Od 150 zł za sztukę. A kumru?
Kumru po 50 zł.
Po 50 zł. A te czarne?
Te od stówki.
Od stówki. Fajnie. Dziękuję ślicznie. Dajemy jeszcze telefon do tych.
694 913 309.
Tak. Tak. Z kim mamy kontakt?
Marcin.
Z panem Marcinem. Fajnie, dziękuję bardzo. A, tu takie gołąbki są. Akurat w tym momencie właściciel gdzieś odszedł.
Właściciel oczy to nie powiemy cen. Komentarz służyć. Bo wiedeńskie zostały tylko tyle, że się przywieźli, czy?
Tyle, nie, już sprzedane.
A, już sprzedane, za późno. Kto późno przychodzi, sam sobie szkodzi. A te po ile? Jak te po stówce.
Po stówce.
I tamte były też z tych białych? Fajnie, po stówce. Dziękuję ślicznie. Tu pocztowe po dychu. Ten nakrapiany dychę, ten niebieski dwie. A tutaj po dwie dyszki. Jak leci. Winerki po 4 dychy, winereczki. A pocztowe po 15 zł jak leci. Jeśli bierze ktoś wszystkie. Hurtem to po dychu za wszystkie, tak?
Za wszystkie.
Jeśli ktoś by był hurtem, to, no to tylko na tym targu. Jeśli by był taki chętny. Tu jest ponad 20 sztuk, nie?
20 chyba.
20 równo 20.
Chyba 20, no.
A tak pojedynczo, jakby ktoś brał brudki, to po 3 dychy. No, może 2,5. Jak więcej.
Myślę, że i za 2 pięć.
Może i za dwie. Tak, fajnie. Dziękuję bardzo. Te żółte sprzedane, tak?
Sprzedane, no już.
No rozumiem. Newki te żółte sprzedane, ale została ci ta krymka ładna, biała.
Krymka, no są i newki w domu, są jeszcze do sprzedania.
No to słuchaj, no jak są do sprzedania maściuchy, no to właśnie.
W Bodzentynie jutro będą. Maściuchy będą w domu.
Samica będzie maściuch.
Co? Czarna. Nie, czarny została para, tylko sprzedana. No to dobra, nawet no.
O. O. A te co zostały? Ile za tą czarne boki cenisz?
Za czarnostówkę.
A za tą krymka 250.
Krymka 250.
A te co masz?
To do sprzedane.
Te też sprzedane.
Rostocka.
Rostowskie.
No sprzedane.
No to super, to znakiem tego, że dzisiaj
No.
Bodzentyn, mówię, Starachowice są udane.
No dla mnie tak, no a dla kogo to...
No właśnie, jak chcesz, to mówię, no masz tych białostockich jeszcze w domu, masz tych newek w domu.
No ale kurde, ja nie wysyłam kurde gołębi.
Aha, rozumiem, no dobra, czyli telefonu nie będzie, bo no telefon ułatwiłby kontakt, ale niestety, no.
O to idzie. Ja tu nie bawię. No bo ja nie mam czasu, no.
Dobrze, dziękuję bardzo. To dzisiaj przywieźliśmy wiedeńskie, kolekcję wiedeńskich. A jak to cenowo?
A po 25 zł.
Po 25 zł. Jeśli ktoś bierze wszystkie?
Tak.
Fajnie, dziękuję bardzo. Wiedeńskie. Takich kolorków to rzadko spotkać. Parka 120 zł, tak?
120 zł, sztuka.
120 zł sztuka.
Sztuka.
No i znowu im przyprawy kupiłeś.
Sztuka. Pięknie.
No bo się tu teraz zamknięte.
Telefon chcecie podać do tego?
No, tu jest tego gołębi.
Fajnie, dziękuję bardzo. Kokiny i liliputki. Jak to cenowo wygląda?
45 zł.
45 zł. To jutro bodzentyn?
Nie, nie, nie.
45 zł sztuka, a króliki?
Po 35, po 40.
Fajnie, dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, para wiedenków.
Tylko została.
Tak jest, reszta sprzedane, 50 zł się ceni.
Za nią 50 zł tylko para widymków, ale u ciebie to jeszcze mamy karm.
Dzisiaj ładnie poszło, zostało mało co zostało.
No, zostało mało, co zostało. No. I powiem jeszcze, postoisz trochę i nie będzie w ogóle. Ale zakup zrobiłeś.
Tak jest, wiedeńskie.
Co kupiłeś? Wiedeński. Fajnie, dziękuję bardzo. Dzień dobry, widymku przywiozłeś znowu.
Znowu.
Znowu kolekcję.
Tak.
Jest co wybrać.
Jest sobie.
A odezwał się coś? Ktoś?
Nie.
Nie, nie. Czyli z brakiem tego.
Z Kraśnika nie przyjechały wzięły.
Ale to nie przez...
Ale to nie, to ja byłem na wystawie i umówiłem się z gościem.
Nie. A, umówiłeś się, tak, tak, tak. A przypomnijmy, jak to cenowo wygląda.
Stówka za parę.
Stówkę za parę widymków. A
A młode po 20.
50?
te młode 20, a te
50 pan nie ma rozmienić?
mam akurat, ale teraz mam 50 rozmienić. Poczekaj chwilę. A tę winerkę za ile?
Winerek kupiony.
A kupione, dobra. Prezentację to gdzie? No prezentację taką fajną zamiast, kurde, pokazać tutaj, kurde, naszym widzom, jak gołąb wygląda, to już schował. Jak go cenisz?
Trzy dyszki.
3 dyszki, a pozostałe?
A po trzy dyszki, po trzy dyszki wszystko.
Wszystko po 3 dyszki.
No, a tutaj to dwie podychu srebrniaki i szpancy 6 dyszek.
No a to... A, szpancy 6 dyszek, fajnie, dziękuję bardzo.
Tak.
Dzień dobry, przypomnijmy ceny za te daszki, karmniki dla ptaszków.
Dzień dobry. Dla karmniki dla ptaszków po 30 zł.
Po 30 zł. I te, to są dwa, i ten
Tak. To klatka 50.
50, a ta niżej?
A niżej stówkę i stojaczek 30.
I karmniczek, 4 dychy taki karmniczek.
4 dychy. No i tutaj taka większa 70 zł.
Oj, tu taka 7 dyszek. Fajnie.
Pszeniczka 90.
90.
Wszystko w temacie.
Miody jak były po 25 zł.
To są spadziowe.
Pół litra spadziowy.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Nie prezentować, panie Zbyszku.
Tak.
<laughs> Nie wiem, czy będę miał wydać, kurwa. No i dwie dychy za dzierżawę, za to, że tutaj stoi to.
Półtorej stówy.
Poczekaj, jeszcze nie sprzedałem, ja już chcieć dzierżawę, kurna mać.
240. 240. 240 taka parka. Fajnie, dziękuję. Wiszwance po 15, a murzyny?
Po 20.
Po 20 kleci.
Te po dychu.
Te po dychu? To spadła cena tych? A wenecki, bo masz parę weneckich.
Po 2,5 dyszki.
Sztuka. 5 dych para, a Budapeszty?
Budapeszty po 2 dyszki.
I ten rodzynek twój? Stuwa. Fajnie, dziękuję. Owiec można kupić w każdą sobotę w Opatowie, w Starachowicach. Pszeniczkę, jęczmień i pszenżyto. Jak cenimy?
Po złotówce.
Po złotówce kilo. A gołąbki?
Po dychu.
Po dychu. Takie fajne. Dziękuję ślicznie.
Proszę Stanisławie, nie wiem.
Właściciel odszedł, ale może jeszcze złapiemy ceny, jak przyjdzie.
Srebrny tam telefon.
No co, zawsze ktoś przyjedzie, zabierze i koniec.
A przyjedzie.
Te brodawczaki to są z tych starodawnych, nie?
Tak, to są te starodawne.
Ta, to nie są te, co mają takie bardzo krótkie. O,
Nie, o, to tych brodawczaków.
to jest tych brodaw. To jest droższe niż te czarne, to niebieskie?
No.
Dużo?
<clears throat> Te po 50, a tamto stówę.
No, wszystko w temacie. A ten to jest z tych niemieckich wystawowych, prawda?
Tak.
Ile taki?
A 50.
50. A neweczki?
Stówkę.
I zostały nam hamburki.
Hamburg.
Hamburki w cenie 50 par.
50.
I te też wasze, nie? Te na dole? Te na dole też wasze?
Nie.
Fajnie, dziękuję. Królik stuwa. Pocztowe. Krymeczka, dwie dychy. Pocztowe po dwie dychy. Skąd?
Rumun chyba.
Rumun.
Rumun.
Ile taki Rumun?
A tam pod ile to do, po dwie dychy, po trzy dychy, no to.
No to ja dwie dychy daję. Pokażcie go.
Proszę tam zobaczyć, nie wiem, który to jest.
Dzień dobry. Co żeśmy przywieźli dzisiaj? Winerek, szeki w cenie
Winerki, czeki w cenie 60 zł para. Dwie pary.
dwie pary. 60 zł para. Fajnie.
A co to jest? Proso?
Rzepak, rzepak.
Rzepak. A proso było, nie?
Było, było, proso poszło.
Poszło. To ile to? 10 kilo? 15?
Rzepak 10 kilo, 25 zł.
Wszystko w temacie. Dzięki. A proso?
Proso po dychu za 10 kilo, po złotówce za kilo.
A kolega przywiózł? W jakiej cenie? Stówkę. A pod spodem? Maściuszek jest chyba, czy to...
Kurwa sprzedać, to
Brodawczak?
trzymać.
Brodawczak, tak, bo to jest maściuszek.
Pierdolić ta wystawa i po prostu jechać i po prostu już ich nie przywozić.
Ile za niego? 50, fajnie.
Już wie. Mniej więcej jak to możesz wziąć kurwa 200,
Murzyn najtańszy. W cenie?
400 za 300 to z powrotem nie wleźć do chaty.
Fajnie. Dziękuję bardzo. Ale ubyło trochę, ubyło.
Szumeczki. Było.
To ile taka parka? Bo to są na czarnych główkach i na czerwonym.
Na żółtych główkach.
Na żółtych, no.
No, za te czerwone 50 zł, bo sam jest na krótkim dziubie jeden.
A za takiego kolorowego?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki.
Co to na krótkim dziubie to masz?
Jak ładnie wygląda ten nie?
No, ten to pięknie, no, ładnie się prezentuje, to widać właśnie jak.
Samica?
Ale żeby para była jedna.
No to właśnie.
To weź samca u mnie na krótkim dziubie.
Tu neweczki piękne.
Co?
To ile trzeba zapłacić za takiego, dzień dobry, koroniatego
30 zł.
30 zł srebrniaka. A Buda...
Pasiak.
Pasiaka, wylot, ale
To jest wylot.
Tego samczyka nie chcesz.
Nie.
a Budapeszty?
Po 10 zł.
A neweczki te śliczne?
250 i 120 tam ta samica.
Ta samica 120, a tu 250 para żółtych. Ale okazy, proszę zobaczyć. To dajecie telefon do nich?
Tak.
To fajnie, to jeszcze pokażemy, co tu jest. Bo jest Mulemans,
I
Tygrys,
parę jasnych.
jasny. Jak to cenowo wygląda?
60 zł te jasne.
Za parkę
Ten, tak, a ten kosztuje 20 zł, a to kosztuje 80.
i pocztowe po 25 przelotowane. I tu telefon będzie do tych neweczek między innymi. Proszę mówić. Telefon.
694 684 398.
Tak. Tak. Z kim mamy kontakt?
Proszę?
Z kim mamy kontakt?
Gienek.
Z panem Gienkiem. Fajnie, dziękuję bardzo.
Stasiu, te do sprzedania czy zakupione?
Nie do sprzedania.
To ile taka parka?
140 zł.
140 zł.
No już masz, no.
Wiedeńskie. Panie, dziękuję bardzo. Jak to ceni, Stasiu?
Za tego to chyba dwie dychy, a za tamtego to nie wiem. Nie powiem ci, bo nie wiem.
Mhm. Ale to Stasia, w porządku. A u ciebie?
Srebro!
Srebro.
Srebro dzisiaj.
Srebro i złoto. Dobrze.
Dwie dychy, trzy dychy za sztukę.
No widać, pomalowane na żółto, żeby tego.
Bo to inny gatunek i to inny.
Tak, tak. A Budapeszty?
Po dwie dychy.
A wenecki, bo chyba wenecki.
Dwie dychy. Wenecki i Blauwinder 40.
Do 40. Tu murzyny
Dwie dychy za parę.
i pocztowe.
Po dychu.
Podych. Fajnie. Dziękuję ślicznie. Czerwone. Czerwony szpak, czarny, kolorowy to
Po trzy dychy wszystkie te pocztowe.
po trzy dychy. A to kupiłeś coś, widzę. Krasosa.
Wziąłem od niego, bo tam jeden, żeby mu załatwić dwie samice, wziąłem te karpiata i siwo.
Aha. No i doszły, z jakiej rasy ten jest ten gołąb, ten niebieski pstry, doszły, z jakiej rasy, to ten?
A diabeł wie.
Nikt nie wie.
Diabeł wie, no to taka rasa. Jedni grają za górno lot jakiś, ale to oko no nie pasuje. Bo powinien mieć oko białe. Chuj wie.
Ale góro chodzi zarąbiście, nie?
No.
No to widzisz, to mówimy o tym, czekaj, czekaj, to może nasi widzowie, bo to on jest niebieski białolota, to może ktoś napisze, czekaj, go bardziej pokażę.
Ty górnolotu wiesz, ale.
O, jest białolotka, no białolotka ma taki niby średni dzióbek, niby krótki, nie krótki, no na żółtym oczku, nie? Ale, no, ale lata i zarąbiście lata, bo przecież
To Tiplera podobno.
Adam to go dobrze tipler, ale oko ma.
że nie, oko niewłaściwe. No to dobrze. I tu obrączki można nabyć 0,155 tak samo. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dwie szpaki.
Dwie szpaki.
No ta jasna jest z Pitbulla.
No, bo tego jeszcze możemy pokazać, o tego, ile, jakbyś wyjął tego, jak z Opali, jak z Andaluzów, o, ten jest piękny. O, ile za takiego?
To jest cała para.
Cała para, ile za taką parę?
50.
No telefon zostawiasz za tą parę?
Nie, nie.
Nie, bo o, widzisz, to są okazy. O, proszę zobaczyć, pięknie. O, 50 zł taka para. W razie czego to ja kontakt mogę znaleźć. Jak ktoś będzie chętny na taką parę, to proszę w komentarzu napisać. Także dziękuję ślicznie. Przyszłem, zobaczyłem tę samiczkę, ale mówię, to nie. Nie, tak jest ekstra, no nie ma co.
21.
Tak, 21 rok.
Pawik dos.
Pawik został. Budapeszty. Przewaga Budapesztów. A ten jest Pers chyba, nie? Ten nakrapiany.
Pierwszy Zamojski, nie?
Zamojski czy Zamojski, no. A jak cenisz te Budapeszty?
Po 15 zł.
Po 15 zł. A pawik?
Pawik 4 dyszki.
4 dyszki.
40 zł.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Złotych, mówi.
Po dwie dychy te pawiki.
Tak.
A srebrniaki?
Nie wiem po ile.
A pocztowe też nie.
No wszystkie.
Wszystkie po 20 zł, tak?
Tak, mówi, że tak.
Wszystkie po 20 zł. Dobrze, dziękuję bardzo.
Tamta kaczka czerwona.
A, ta czerwona z prawej kaczka, a te kaczory, ten biały i ten po lewej kaczory.
Kaczory.
To kaczka jest tańsza, czy kaczka jest najdroższa?
No kaczka tańsza.
Tańsza. To ile za taką kaczkę sobie zapłacisz?
50.
A kaczory?
85.
85 na targu, ale to jeszcze taka cena jest do negocjacji w razie jakby ktoś brał tutaj.
No, no, przecież, że tak. <laughs> Tak się mówi, że muszę go puścić.
No, ale tak jest, tak jest. Także zapraszamy w każdą sobotę na ulicę Targowo 9, pod mostem, koło tu kolei. Także dziękuję.
Gdzie? Tamto coś wziął?
To ile cenicie takiego królika?
Stówę.
Stówę. A gołąbki?
A zależy jakie. 10, 20.
A pocztowe na przykład?
Zadychę.
Pocztowe za dychę. To swoje latają u was, nie?
No, nie latają wszystkie, niektóre łapane, różne.
Aha, no tak, dobrze, dziękuję bardzo. To tyle dzisiaj ze Starachowic. Dziękuję. Zapraszam jutro do Opatowa. No, niektórych do Bodzentyna.
Bo nie to samo coś.
Tak, ale w Bodzentynie będzie więcej ludzi, no więcej. No, ale jutro jedziemy do Opatowa, sfilmować to Opatów. Także dziękuję, do usłyszenia, do następnego targu.